Gdzieś daleko. Miesza się z podłogą. Patrz, co oni robią, jest afera, kręci się ten melanż. Piątek za sobotą, chuj tam, polewaj wody. Lej, ile trzeba, zawsze jakoś daję radę.
Halo, halo, no siemaneczko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z serii Koledzy po Miedzy. Zobaczcie, moi drodzy, wieś żyje jednak. To nie jest wieś ospałych y, rolników, nierobotników. Zobaczcie, y, żyje ta wieś swoim życiem, że tak powiem. A my dzisiaj, moi drodzy, y, robimy belki. Y, to znaczy, ja już robiłem belki na pozostałych moich dwóch polach. Nie chciałem was przynudzać, zanudzać, bo tam troszeczkę faktycznie zeszło z tymi belkami. Przywiozłem tylko tak orientacyjnie, żeby wam pokazać dwie belki. Udało mi się zwieść. I to są belki, które będą tutaj stały. Tu będzie robiony stuk właśnie ze wszystkich belek, które będę miał. Dlaczego tutaj? No jest mi tutaj, wydaje mi się, że wygodnie. Zrobię sobie tutaj może taką jakąś ścieżkę przez łąkę, jakoś urozmaicę to pole, bo nie wiem, no po prostu lubię, lubię jakieś takie e, troszeczkę urozmaicone te pola, a nie, nie stricte jakieś mm, e, nudne, proste kawałki. Także póki co lecimy z prasowaniem tutaj e, tego kawałka, przynajmniej tego pola. Tutaj widzę, że sąsiad wjechał ciężko w e, sianokosy. Będzie, będzie robił właśnie e, sianokosy na swojej działce. Tam gdzieś widzę, że się jeszcze jeden sąsiad kręci, coś robi. Coś słyszałem, że może e, wapno będą rozrzucać dzisiaj, także wszystko możliwe, że właśnie to robi w tym momencie. A my faktycznie też będziemy e, po ukończeniu właśnie tego prasowania będziemy robić też sianokosy. Czemu mnie tutaj coś zwlekło? Co tu się dzieje? Prasa New Hollanda to wiecie, wiecie, że to wszystko się może wydarzyć podczas pracy. To jest właśnie najgorsza, najgorszy efekt, najgorszy w sumie scenariusz. O czym mowa? Mowa o tym, że po prostu jeżeli sobie zapomnę o tym piszczeniu prasy, to mogę po prostu przejechać dość spory kawałek pola o nie wyłączonej prasie, co może skutkować tym, że bez sensu będziemy jeździć, krążyć i, i nic nie osiągniemy. No jest to, jest to trochę problematyczne.
Ale co, co ja mogę poradzić? Nic nie mogę poradzić. Lecimy. O, widzicie, teraz się tutaj zastopowało. Jak to kiedyś ktoś tam powiedział, jak ze mną robił vloga, że prasa rodzi, także rodzimy belki. <clears throat> No i też specjalnie zostawiłem, tak jak mówię, to pole, żeby było dla was na pokaz, na odcinek, a, a tamte zostały zrobione, bo no strasznie mnie irytuje ten proces wyciągania tych belek z prasy. Jest to y, dziwnie y, rozwiązane i po prostu nieraz można by się zapomnieć i tą belkę wozić przez większą część pola, tak jak o tym mówiłem przed chwilą. Dlatego wolałem po prostu skrócić wam męki oglądania takiego beznadziejnego, długiego materiału, choć z tego, co meldowali mi tutaj widzowie i też tutaj chłopacy mi mówili, żebym robił jakieś dłuższe materiały. Dajcie znać w komentarzu, patrzcie, jak mnie tu ściąga. Dajcie znać w komentarzu, co, co wy o tym uważacie, co, jak, jak wy postrzegacie całą tą sprawę, bo można by faktycznie robić jakieś dłuższe odcinki, ale przez mój brak ogólny czasu w ciągu tygodnia pojawiłby się taki odcinek tylko raz w tygodniu, gdzie jak widzicie staram się czasami nawet i kilka odcinków w tygodniu wystawiać przy długościach odcinków takie jakie są, tak, czyli tak powiedzmy między dziesięć a dwadzieścia minut. To też nie jest też tak, że ja to robię z zegarkiem w ręku, czy też specjalnie, po prostu plan mamy założony taki, a nie inny na, na dany odcinek i po prostu się w takim czasie wyrabiamy. Więc w żadnym wypadku to nie jest y, jakaś ustawiana rzecz. Dobra, y, my mamy już tutaj prasę, że tak powiem, napełnioną słomą tyle, ile... Patrz, jak mnie tu... No dlaczego mnie tak zwleka?
O, teraz jest podniesione, teraz jest opuszczone chyba. Teraz jest opuszczone, teraz jest podniesione, dobra. Nie wiem, dzi- dziwi mnie to, jak to, to funkcjonuje, no ale dobra. Eee, nie wiem, czy to zauważyliście na samym początku odcinku, odcinka. Eee, wysłałem sąsiada eee, tego od komornika, co miał problemy z komornikiem. Eee, wysłałem tego sąsiada, eee, żeby mi pomógł, bo i tak podobno nie ma co robić za bardzo. Eee, na pole moje i zbiera mi belki. Właśnie pojedziemy do niego tam oblukać, zobaczyć, jak mu tam idzie i we-, ewentualnie pomożemy mu po prostu na przykład wieść te belki czy ładować. Zobaczymy. Jak już to zrobimy, to prawdopodobnie wszystko będziemy mieli zrobione, jeżeli chodzi o, o takie ogólne prace. Także belki zostaną zwiezione. Nie wiem, czy na odcinku, czy poza odcinkiem. I zabierzemy się właśnie za sianokosy. Wiem, że właśnie teraz ruszają sianokosy u większości gospodarzy, więc prawdopodobnie będziemy się zgadywać, żeby jeden drugiemu też pomagał. Taka troszeczkę sąsiedzka pomoc. Bynajmniej jest takie założenie, a jak to finalnie wyjdzie i jak to finalnie zostanie zrobione, to zobaczymy. Jesteśmy teraz już u sąsiada, a sąsiad już chyba wszystkie belki zebrał. Czołem, sąsiad.
Czołem.
Widzę, że już zebrał już chyba, nie?
Nie.
Nie? Tam po drugiej stronie jeszcze zostały.
No. Dwie.
Dwie belki. No to weźmiesz, to w sumie możemy zrobić tak, że ja już zawiozę te, te belki, a już nie ładuj ich na, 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 na tą przyczepę, a ja zawiozę tą przyczepę po prostu tam w to umówione miejsce.
Dobra.
Chyba że weźmiesz obydwie. Nadziejesz? Czekaj, czekaj, zrobię ci zdjęcie, bo ty tak ślicznie wyglądasz. Tylko też się jakoś tu ustawię może do zdjęcia. Jedzie sobie pięknie sąsiad, zobaczcie jak, jak yy, dość zacnie ten zestaw wygląda.
A my się puszczamy za nim. Asekuracyjnie będziemy patrzeć, czy, czy może jaką belkę nie, nie zgubił. Eee, zobaczymy. Eee, może nam się uda te po prostu belki teraz jakoś poukładać, choć mamy tylko jedną, jedną, że tak powiem, przystawkę do, do belek. No bo tak jak sąsiad nie miał łyżki, ja mu pożyczyłem, tak on mi chciał z początku, mówię, dawaj pożycz mi tą, tą końcówkę, to, to sobie sam to jakoś ogarnię, a on mówi, że w sumie i tak nie ma co robić, to, to może by faktycznie też pomógł i, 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 i ten. No i tak jakoś wyszło, że faktycznie sąsiad y, pomaga w tym całym przedsięwzięciu, a my aktualnie będziemy tutaj pomagać mu rozładowywać to i będziemy to pakować. Ale zobaczcie, sąsiad już sobie przetrząsa albo nawet zgrabia. Nie, zgrabia już wały. Także za, za, za niedługo będzie nas pewnie wołał, mówił, ej, słuchaj, czy w sumie u ciebie nie robimy. Dobra, wiecie co? Ja wam może nie będę tutaj zanudzał, jeżeli chodzi o sam proces ustawiania tego stogu. Ewentualnie puszczę wam na sam koniec odcinka właśnie jakieś zdjęcie, fotkę dokumentującą tą budowlę, że tak powiem, a albo po prostu coś jeszcze dogramy, zobaczymy. I tak to, to tyle.
Oj.
No, także asekuracyjnie do następnego, trzymajcie się, cześć. <laughs> O, ale no patrz, jak cztery belki podnosi.